Cześć, jestem Emila, to jest mój trzeci odcinek. W trzecim odcinku będę jadła cebulę z... Tutaj jest sól, nie cukier, tylko sól. Dobrze, to teraz będę w tym odcinku jadła cebulę z solą. Jakby coś, to mam sok. Fuj. O Boże, jakie kwaśne. Dobra, więcej już nie mogę. To jest trzeci odcinek. Jak wam się podobało albo nie podobało, dajcie lajka. Jak już, jeżeli to oglądacie. Jak byście zrobili tak na, na swoim wypadku, to nagrajcie to i mi wyślijcie. Cześć!